Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. To jest świąteczne wydanie Aury Dnia. E, chyba pierwszy raz robię takie świąteczne wydanko Aury Dnia. Zobaczymy, jak ono nam się tutaj uda, jak Wam się to spodoba. Zrobimy sobie krótki astrowstęp i później zrobimy czytanko z kart tarota, ale tylko właśnie jako radę na dzisiejszy dzień. Tak, co zrobić, jakie tutaj mogą niespodzianki na Was czekać i właśnie co zrobić, żeby ten dzień był miły, przyjemny właśnie i spędzony w takim gronie, w jakim chcecie, tak? Bo to nie zawsze będzie gronie, grono rodziny, czasami to będzie grono przyjaciół, a czasami po prostu ktoś może nawet sam chcieć ze swoimi nawet podopiecznymi, tam zwierzaczkami spędzić czas w domu i to jest jak najbardziej e, normalne, naturalne. Dlaczego nie, tak? Każdy robi tak, żeby było mu dobrze i jeśli jemu to sprawi przyjemność, jak najbardziej. Nie mamy prawa ingerować czy oceniać. E, moi drodzy, dzień będzie pod władaniem wibracji liczby cztery, więc powinniśmy się przede wszystkim skupić na pracy i zapomnieć o jakiejś aktywności towarzyskiej, ale ta, to skupienie na pracy pewnie się tutaj przełoży na wszystkie sprawy, na wszystkie sprawy e, związane tutaj z przygotowaniami do dzisiejszej wieczerzy. E, oczywiście ci, którzy obchodzą święta w obrządku katolickim. Większość z Was zacznie dzień dość wcześnie, zaczniecie go z takim w miarę dobrym planem, będziecie pracować długo, wytrwale, no i na pewno tutaj będziecie się trzymali jakiegoś przygotowanego planu, planu tych przygotowań, tych, tych, tych swoich postępowań. Będziecie na pewno tutaj dzisiaj też dysponować bardzo dużą ambicją i siłą przebicia i naprawdę, naprawdę będziecie pracowali długo, wytrwale, zapewne tutaj przy przygotowywaniu wieczerzy. Osoby, które żyją w związkach, mogą nawet tutaj dzisiaj gdzieś próbować omówić z partnerami jakieś plany dotyczące przyszłości, może swojej przyszłości, może przyszłości dzieci. Na pewno tutaj takie rozmowy też gdzieś tam będą padały przy stole, no bo to jest po prostu, moi drodzy, też taki dzień, kiedy jesteśmy tutaj razem, jest no, obecność duża, więc, więc na pewno tutaj wszyscy będą się chcieli w jakiś sposób tutaj też nawet dowiedzieć, tam, prawda, jeden członek rodziny, drugi członek rodziny gdzieś będą chcieli rozmawiać na temat dzieci, no w zależności kto w jakim gronie. No możecie rozmawiać właśnie o przyszłości, co po niektóre osoby mogą się tutaj dzisiaj też spodziewać na przykład zaręczyn, mogą się tutaj spodziewać jakichś takich oświad-, oświadczyn, no właśnie oświadczyn, <laughs> zaręczyn, mogą się spodziewać jakichś właśnie takich deklaracji, no bo to jest akurat po pierwsze dzień sprzyjający, a po drugie, moi drodzy, mamy dzisiaj księżyc w znaku byka. No więc słuchajcie, księżyc w znaku byka, ale dopiero od godziny jedenastej pięćdziesiąt pięć, wcześniej będzie miał miejsce pusty kurs księżyca, troszkę on może spowodować, że będziemy delikatnie nerwowi.
Ale moi drodzy, raczej tutaj nad wszystkim zapanujemy. Księżyc będzie przede wszystkim od tego momentu, od kiedy zawita do byka, będzie nastrajał spokojem, będzie nastrajał opanowaniem, czyli to panowanie barana i tej marsowej energii już się kończy, także akurat jest to bardzo dobre takie, słuchajcie, wyciszenie, akurat na te święta, na początek świąt, bardzo dobry moment, bardzo dobra aura. Byk, słuchajcie, to jest uziemienie, to są sprawy rodzinne, to jest rodzina, to jest chęć biesiadowania, spędzania czasu razem, tak? To jest, słuchajcie, taki wyjątkowy naprawdę dzień. E, oczywiście tutaj jeszcze pewnie przed zamknięciem sklepy, jakieś salony kosmetyczne będą notowały zwiększone obroty, dlatego że to jest taki dzień, w którym mamy ochotę jeszcze na odrobinę luksusu, więc w ostatniej chwili możecie sporo pieniążków jeszcze wydać na jakieś rzeczy właśnie takie bardziej e, luksusowe, ale będziecie też unikali ryzyka. Jeśli chodzi o dietę, to na pewno tutaj potrawy pożywne, zdrowotne, no i na pewno pięknie podane i wszystko będzie na pewno tutaj pięknie podane. E, jakieś warzywa ziemne, nie wiem jak tam sobie przygotowujecie potrawy z warzyw ziemnych, na przykład na no, buraczki, tak, no buraczki tutaj, czy barszczyk z buraczków, no to jest tutaj właśnie, to jest, to jest potrawa, to jest warzywo przypisane do żywiołu ziemi, tak, czy na przykład cebula, więc tutaj na pewno też wiele osób tutaj gdzieś ją będzie miało w potrawach przemyconą. Moi drodzy, no właśnie, korzeniowe rośliny, oczywiście wszystko pożywne, wszystko pięknie podane, zdrowe. No, nic dodać, nic ująć, po prostu wigilijny stół. Jeśli chodzi o ubiór, no to oczywiście czystość, jakość tych ubrań, taka elegancja klasyczna. Panie będą dzisiaj na pewno wyglądały bardzo kobieco. Po pierwsze za sprawą tego, że mamy taki dzień wspaniały, jaki mamy, a po drugie księżyc w znaku byka nastraja nas na to, żebyśmy sobie tutaj pozwoliły na bardziej takie eleganckie stroje, na bardziej kobiecy wygląd. Bardziej nas jeszcze tutaj zachęca. No i oczywiście dużą dzisiaj uwagę zwracamy na zapachy, a więc zapachy i te dobiegające z kuchni, i kulinarne, i jakieś bardzo piękne perfumy, to jest tutaj dla nas dzisiaj bardzo ważne. No i słuchajcie, miłość, no przede wszystkim prezenty, kwiaty. No i dzisiaj też będziemy się obdarowywać prezentami, może i kwiatami, tak? No i w przypadku na przykład jakichś zaręczyn, no randki. Randki to tutaj trudno dzisiaj, e, moi drodzy, ale pamiętajcie, że tutaj to, co się dzieje na nieboskłonie, czyli to, że Wenus jest patronką e, tego znaku, tak, czyli, czyli byka, w którym dzisiaj jest księżyc, to jest planeta harmonii, to jest planeta miłości, to jest planeta spokoju, to jest planeta przyjemności, wszelkich przyjemności, zmysłowych przyjemności. Zmysłową przyjemnością jest na przykład jedzenie smaczne, zmysłową przyjemnością jest na przykład fajny, ładny wygląd, zapachy, tak, bo pobudza to nasze zmysły, piękne zapachy. Więc słuchajcie, to jest wszystko dla nas bardzo ważne i akurat to jest piękny, naprawdę piękny yy, dzień na te takie właśnie tutaj przyjęcia. No, słuchajcie, coś wspaniałego. Zawarte znajomości mogą tutaj okazać się bardzo trwałe. Jeżeli kogoś poznacie w tym dzisiejszym dniu, bo może się tak zdarzyć, tak, że robiąc jeszcze ostatnie jakieś tam zakupy, poznacie jakąś bardzo interesującą osobę i to może się okazać miłością waszego życia. Moi drodzy, trzynasta trzydzieści jeden będzie miała miejsce kwadratura Księżyca z Saturnem. Będziemy próbowali znaleźć drogę do poprawy własnej sytuacji. Zapewne większość z Was będzie się zastanawiała nad rozliczaniem jakichś swoich popełnionych błędów, czyli taki, słuchajcie, troszeczkę można powiedzieć rachunek sumienia. O godzinie czternastej zero dziewięć troszkę dokuczy kwadratura Księżyca z Jowiszem. To spowoduje, że możemy się nie liczyć z radami i wskazówkami przyjaciół, możemy się momentami gdzieś niewłaściwie zachować i czasami możemy mieć skłonność do przesady i ta skłonność do przesady może się tutaj na przykład objawić w tym, że zrobimy jeszcze jakieś ostatnie większe zakupy, jakieś na przykład luksusowe. Nic nas tutaj nie powstrzyma, żadne rady, wskazówki przyjaciół, nic takiego nie. No to niewłaściwe zachowanie. Postarajcie się po prostu zachować spokój, nie dajcie się podkręcić kwadraturze Księżyca z Jowiszem. A o godzinie osiemnastej czterdzieści siedem, czyli akurat większość osób wtedy już będzie siedziała przy wigilijnym stole. Niektórzy dopiero rozpoczną wieczerzę. Trygon Księżyca ze Słońcem. Optymistyczne perspektywy, udane przedsięwzięcia i naprawdę bardzo dobry nastrój. Czyli zobaczcie, bardzo fajnie nam tutaj się e, dzisiaj nawet niebo spisało i bardzo fajne, bardzo sympatyczne energie tutaj nam zsyła. Moi drodzy, to tyle astrowstępu, a teraz zobaczymy właśnie kartę Tarota i, kochani moi, damy to po prostu jako radę, tak? Damy radę, nie będziemy tutaj e, bardzo się tak rozwarstwiać na jakieś inne dziedziny życia, damy po prostu tutaj to jako kartę radę. Co zrobić, żeby mieć dzisiaj dobry nastrój tutaj właśnie przy wigilijnym stole na, dla określonych znaków. Zapraszam Was na kartę. Moi drodzy, numerologia, astrologia za nami w tym świątecznym wydaniu. Zobaczymy teraz karty dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaków zodiaku. Przypomnę, że dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia, Wigilia, czwartek. Dzień w tradycyjnej astrologii jest pod władaniem Jowisza. Księżyc będziemy mieli od godziny jedenastej pięćdziesiąt pięć w znaku byka, czyli bardzo przyjemny, gościnny znak. To jest znak, który lubi luksus, lubi spotkania, więc naprawdę dobry, dobry moment. No i trygon Księżyca ze Słońcem przyniesie nam optymistyczne perspektywy i dobry nastrój przed godziną dziewiętnastą, a więc myślę, że tutaj większość wigilijnych spotkań przy stole będzie radosna, spokojna i szczęśliwa, w dobrym nastroju. Poprosimy teraz kartę dnia, aurę dnia, jako kartę rady dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki zodiaku. Pierwsza szóstka znaków zodiaku, coś tam wypadło. Rezonujące ze mną osoby, pierwsza szóstka. Barany, byki, Bliźnięta, raki, <clears throat> lwy i panny. No. No i zobaczymy teraz radę, moi drodzy. Zobaczymy, jak nam to świąteczne wydanie się uda. Moi drodzy, dla e, baranów wylosowałam kartę dziesiątki mieczy. No więc jaka Twoja rada, baranie? Przede wszystkim e, <laughs> odetnij się od pewnych rzeczy. Odetnij, odłącz. E, przestań myśleć o jakichś rzeczach, które Ci się w Twojej ocenie może nie udały. Może faktycznie nie były udane, e, ale wszyscy mamy w życiu problemy, wszyscy ponosimy porażki, wszyscy popełniamy błędy. Tak jak ostatnio tłumaczyłam w trakcie rozmowy mojej klientce, wszyscy popełniamy błędy, nie ma człowieka bezbłędnego, to po pierwsze, a po drugie błędów nie popełnia i nie myli się ten, kto nic w życiu nie robi. Tak tutaj, moje drogie barany, mam dla Was taką radę. Słuchajcie, w karcie dziesiątki mieczy powiedzcie sobie, że tak naprawdę odchodzi od Was wszystko to, co odejść powinno. I uznajcie, że tak naprawdę gorzej to już być nie może. Jeżeli miałyście tutaj jakieś przejścia, jakieś problemy, jakieś różne dziwne historie, uznajcie, że po prostu gorzej już być nie może. To był taki ciężki czas, ale od tego momentu już zaczyna wszystko iść do góry, tak? Było troszeczkę pod górkę, teraz idzie wszystko do góry. Możecie mieć wrażenie, że osiągnęliście dno w jakiejś sprawie, czy w jakichś swoich, może w swoim życiu. Proszę się odłączyć od tych myśli, proszę sobie wytłumaczyć, że gorzej już nie będzie. Tak ma być, moi drodzy. Proszę się od tych rzeczy odcinać. To wtedy zbierzecie więcej sił i będzie od Was wręcz wionęło optymizmem. Moi drodzy, dla byków wylosowałam kartę Rycerza Mieczy. Słuchajcie, moje drogie byki, żeby spędzić ten dzień bardzo sympatycznie, powiedzcie sobie tak, że nadszedł czas, żeby też od pewnych rzeczy się oddzielić. Może oddzielić się od świata zewnętrznego, może się troszeczkę oddzielić od tych wpływów, oddzielić się od telewizji, wyłączyć, nie słuchać, nie przemęczać się. To jest też czas na wyznaczenie jakichś granic, czyli wyznaczcie granice sobie, wyznaczcie sobie też granice finansowe. Uwaga, moje drogie byki, bo może, może, może tutaj być. Uważajcie troszeczkę właśnie na jakieś takie małe spięcia, na przykład jeśli chodzi o takie jakieś Sprawy na drodze, gdzieś tam na ulicy, tak? Uważajcie na takie spięcia, uważajcie na to, żeby po prostu nie, nie, nie złapać jakiegoś mandatu, tak? Nie, nie otrzymać mandatu za coś tutaj, bo możecie mieć takie właśnie kontakty, więc uważajcie na to. Wyznaczcie sobie jakieś granice, granice spokoju, granice równowagi, bo dzisiaj też może być tak, że co po niektórzy mo- mogliby chcieć w jakiś sposób te wasze granice tutaj przekroczyć, a więc je po prostu tutaj zaznaczcie definitywnie i koniec. E, przeanalizujcie, gdzie i kiedy powinniście mówić nie. Przy okazji tutaj właśnie wieczerzy <laughs> przeanalizujcie, komu i gdzie i w jakich sytuacjach powinniście powiedzieć nie. W różnych to jest na pewno sytuacjach. Zdajcie sobie też z tego sprawę, że ciągłe czekanie na to, że ktoś Was w końcu zauważy, że ktoś uszanuje, nie za wiele tutaj może pomóc. Czasami trzeba po prostu pomóc innym zrozumieć, że przekraczanie naszych granic dla nas nie jest miłe. Tak, tutaj właśnie dla Was, moje byki, mam dzisiaj taką radę. Są też byki, które będą tutaj bardzo rozmyślały jakieś oddalenie od kogoś, od rodziny, od, mm, od bliskich. No, takie są tutaj historie, ale dacie sobie radę, naprawdę. E, moi drodzy, dla bliźniąt wylosowałam kartę Pazia Buław. No słuchajcie, bardzo sympatyczna to jest tutaj energia dzisiaj dla bliźniąt, widzę. E, bardzo, bardzo miła. No Paź Buław mówi o tym, że dostajecie tutaj jakieś dobre wiadomości, dobre informacje. Powinniście się cieszyć jakimiś tutaj promyczkami, jakimiś takimi e, dobrymi wieściami, tak? To jest oczywiście taka tutaj informacja, że jedna jaskółka wiosny nie czyni, ale, ale moi drodzy, e, no, to jest bardzo fajna energia. Słuchajcie, macie jeszcze może troszeczkę mało doświadczenia w czymś. Może, może tutaj yy, warto yy, nie prezentować jakiegoś bardzo stanowczego stanowiska, tak? Takiego zdecydowanego stanowiska w jakiejś sprawie. Jeżeli to jakieś właśnie rodzinne sprawy będą, będziecie coś rozmawiać, dyskutować, nie prezentujcie dzisiaj takiego bardzo jednoznacznego stanowiska. Jeśli chodzi o jakieś takie sprawy zewnętrzne, czy gdzieś tam na ulicy możecie, no na przykład, nie wiem, być zaczepieni, tak, przez jakieś służby, to nie zajmujcie bardzo stanowczego, jakiegoś jednoznacznego stanowiska, bo możecie mieć tutaj za mało wiedzy, w jakiejś za mało wiedzy, jakieś może być tutaj takie małe niedoinformowanie. Ale słuchajcie, bardzo, bardzo fajna, sympatyczna energia. <laughs> Paź Buław mówi do Was, nie kierujcie się jakimiś subiektywnymi ocenami i punktem widzenia świata i ludzi. Nie bądźcie subiektywni, bądźcie bardziej obiektywni. Co do kogoś może młodego, może jakiejś nowej sprawy, może, może ktoś tutaj właśnie będzie gościem w Waszym domu w trakcie Wigilii, tak? Może dziecko z kimś przyjdzie i, i, i tu po prostu nie bądźcie, nie bądźcie subiektywni, tak? Nie, nie bądźcie tacy właśnie jednoznaczni w ocenie. Bardzo fajna karta.
Moi drodzy, dla raków wylosowałam kartę dwójki kielichów. No to tak, niektóre raki faktycznie tutaj mogą być jakieś spotkania rodzinne, niektóre raki faktycznie widzę, że mogą e, przyjmować zaręczyny, składać zaręczyny, tak? Więc mogą się tutaj właśnie takie sprawy no, piękne u niektórych raków zadziać, ale tylko powtarzam u niektórych, tak? E, jaka tutaj dla Was rada? Słuchajcie, trzeba może tutaj pomyśleć o jakichś relacjach, trzeba być może wyciągnąć rękę do kogoś, może będzie trzeba tutaj porozmawiać. Karta mówi, wchodź w nowe relacje, wchodź tutaj w jakąś miłość, może nową relację miłości, przyjaźń, zaufanie. Może po prostu trzeba tutaj z osobami jakimiś bliskimi tak jakby zacząć coś od nowa, tak? Jakby zacząć nową relację, wejść w nową relację, jeżeli były jakieś problemy, jeżeli były jakieś konflikty. Raki, które są po przejściach, powinny właśnie sobie dzisiaj przemyśleć to i podjąć decyzję, że no, można wejść w nową relację. Przemyślcie sobie to. Zobaczcie, jak to jest fajnie e, mieć taką e, bliską osobę, tak? Przy swoim boku, dookoła siebie gdzieś tutaj. Szczególnie w takim dniu jak dziś. Relacje. Moje drogie raki, relacje. Weźcie głęboki oddech, bo duża pomyślność też tutaj do Was idzie. Właśnie przy tym, przy tym, przy tym wspaniałym dzisiejszym dniu. Dla lwów, słuchajcie, wylosowałam Waszą kartę, kartę lwa, kartę mocy. No więc cóż, lew będzie po prostu lwem. Lew, są takie lwy, które będą chciały dzisiaj faktycznie spędzić czas same ze sobą i spędzą ten czas same ze sobą z różnych powodów, naprawdę z różnych powodów. To, to słuchajcie, mogą być różne tutaj yy, przyczyny tego i nie będziemy tutaj po prostu analizować, bo naprawdę są osoby, które poczują się dobrze same ze sobą, że tak sobie po prostu partnerują i jest okej. Słuchajcie, moje drogie lwy, wy tutaj dzisiaj zdajcie się na swoje takie poczucie wewnętrznej siły. Zdajcie sobie z tego, że, że, że macie siłę, że <laughs> czujecie tą swoją własną siłę, że mm, jakieś takie wasze przekonania, one są bardzo silne, bardzo mocne, ale że mimo wszystko jakoś płyniecie z prądem życia i z radością i ze spełnieniem i się realizujecie, więc się realizujcie, popłyńcie też z tym prądem, jeżeli macie tutaj taką potrzebę. Więc yy, zdajcie sobie z tego sprawę, że i tak wasze przekonania są silne, nikt nic, nic wam nie zrobi, nic się po prostu nie dzieje, nic się nie zmieni. Możecie być przekonani o tym czy o tamtym, ale płynąć z prądem, płynąć z życiem, a więc płyńcie z prądem, płyńcie z życiem. E, tu są jakieś takie tęsknoty, e, moi drodzy. E, są osoby, które zaczną po prostu myśleć o realizacji swoich pragnień. Może tu chodzi o satysfakcję z jakiejś cielesności, może trzeba zadbać o ciało. Tak sobie tutaj dzisiaj o tym pomyślicie, że trzeba może troszeczkę zadbać o ciało. Możecie się tutaj dzisiaj też przepracować, moje drogie lwy.
Mm, to symbol kobiety, to jest, słuchajcie, też bardzo kobieca tutaj energia. Więc panie spod znaku lwa poczują się dzisiaj bardzo kobieco, albo zadbajcie o to, żeby się poczuć kobieco. Płyńcie z prądem, nie, nie przeciwstawiajcie się tutaj, zadbajcie o, o to, żebyście były kobiece. Płyńcie z prądem, bo dzisiaj energia byka, Wenus, mówi o tym, że kobiety chcą wyglądać kobieco. O, i tyle. Płyńcie z prądem, moje drogie, nic się tu nie stanie. Panie spod znaku lwa powinny być dzisiaj naprawdę tutaj takie silne, pewne siebie, pewne swojej siły, takiej wewnętrznej, ukrytej. Czerpcie tutaj naturalną radość z tego, kim jesteście. To już mówię do osób obojga płci. Czerpcie radość z tego, kim jesteście, co robicie, że jesteście tacy, jacy jesteście. No, dzisiaj właśnie to jest taka rada na dzisiejszy dzień. No a dla panien mam tutaj kartę głupca. Słuchajcie, moje drogie panny, no cóż, czas coś zaczynać od nowa. Są jakieś panny, którym gdzieś się coś tutaj skończyło. Są jakieś panny, którym gdzieś się coś tutaj może w życiu poprzewracało. Są panny, które faktycznie, słuchajcie, spędzacie teraz te święta może w zupełnie inny sposób, nie tylko ze względu na pewne, mm, pewną sytuację zewnętrzną, spędzacie ją w inny sposób niż na przykład rok temu. E, może tutaj niektóre z Was e, spędzają te święta tak, jakby zaczynały od zera. Są w jakimś nowym okresie swojego życia. Niektóre są po rozstaniach, niektóre są po przeprowadzkach. Mm, więc cieszcie się tym, co po prostu jest. Trudno Wam się ostatnio było cieszyć, trudno Wam się jest troszeczkę, panny, cieszyć. Cieszcie się tym, co macie. To jest taka teraz ważna umiejętność na dzień dzisiejszy. Cieszcie się tym, co macie, co jest w obecnym czasie. Poczujcie się dobrze, same ze sobą, takimi, jakimi jesteście i nie przywiązujcie tutaj zbyt dzisiaj wagi do cudzych poglądów. Słuchajcie, nie przejmujcie się, nie przyjmujcie wagi do cudzych poglądów, jeżeli gdzieś tam może rodzina gadać, ale ty jeszcze nie, nie wyszłaś może za mąż, albo ty się rozwiodłaś, albo coś tam, albo ty zostawiłaś. Nie przejmuj się, ciesz się tym, co, co masz, po prostu. Na jakieś takie dziwne rozmowy rodziny po prostu powinnaś reagować, za przeproszeniem, olewczo. Nie przejmować się tym. Tak jak po prostu, jak dziecko, zupełnie się nie przejmować. Ja nie powiem, że jak głupiec, tak, ale po prostu uważać te rzeczy za jakieś głupoty. Niech wszystkie jakieś dziwne uwagi, cudze poglądy, które dzisiaj będą do Was docierały, cudze jakieś takie dziwne rozmowy, nawet może czasami przytyki w Waszym kierunku, bo to też oczywiście tak bywa. Traktujcie to po prostu jak jakąś głupotę, tak? Zupełnie się tym nie przejmujcie, jakiś się tutaj tak nowy etap w Waszym życiu otwiera. Po prostu powinniście się przestać przejmować pewnymi sprawami.
I to jest właśnie taki dzień. Te panny, które mają dzieci, zajmijcie się dziećmi. Cieszcie się tutaj, że macie dzieci, możecie się nawet pobawić później gdzieś tam jakimiś prezentami spod choinki. Zajmijcie się właśnie, wy się też czujcie troszeczkę jak nowonarodzone dzieci. Niczym się nie przejmujcie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę Wam wszystkim zdrowych, pogodnych, wesołych świąt. No i wspaniałej wieczerzy w dniu dzisiejszym. Do usłyszenia.